To nie na ładnie, tylko na komary.
Ja wiem, że to na komary, ale i ładnie tak jest przywiązane. Tak.
To ja to niżej muszę właśnie tu, bo jest to ciepło.
O tym rozmawiają. Na komary. Dwie babcie.
Ale dzisiaj w nocy truli te komary, słyszałyście?
Nie, truli?
O trzeci.
Tak?
No, tak.
A zrób ciap.
Szło dwa razy to, tym samolotem.
Tak?
Truli.
A skąd pani wie, że to truli komary, a nie...
No bo byłam na polu i widziałam, to takie leciało, tak o trzeci.
O trzeciej w nocy pani była? To co, pani spania nie ma?
Nie miałam jakoś spania, no tak ją zaglądała, chodziłam trochę, coś mi dziś się nie chciało spać. Prawie o trzeciej samolotem truli te komary.
Tak?
A już parę...
I widać było, że mgła jakaś tam na wizji.
No i tak, wie pani, tak, takie jakby, ja wiem, ciśnienie.
Może.
Ciotka zawołała, mówi, to nie wiesz, przecież to już nieraz tak było. Mówi, komary przecież było. Potem jeszcze drugi raz przejechali.
Ale to i świetliki nam wytruli.
Kogo? Świetnie.
No ty rób ciap ciapa.
Bardzo dużo świetlików jest, tych robaczków.
Jest, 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 jest. Ale to ładnie.
No. Tu jak tak pod wieczór zaczyna jeszcze słońce dopiero co zajdzie, jeszcze jest jasno i ten duży taki iglak, nie? To on tak jakby światełka kieruje na nich, nie? Bo tu one jeszcze tu tak i w tym, nie?
Siedzą tu. Ładnie to wygląda, bardzo ładnie.
A wczoraj jak wracałam ze szkoły, to z trawy wylatywały z trawy tak jeden, drugi, trzeci, czwarty koło szkoły, nie? Koło koledżu. Tak jakby, nie wiem, jakby iskry wychodziły co chwilę. Jeden, drugi, tak na całym pasie trawy. Super to wyglądało wczoraj. A mama na początku je zabijała.
W dzień, bo były bardzo upierdliwe, więc co za robaki są? A to tu siadają, a to tu, mówię, co to jest? A dopiero wieczorem. I patrzę się tak.
Maju, śpisz?